Zawsze wiedziałam, że pochodzę z innego świata niż Jakub. Ale nigdy nie przypuszczałam, że zostanie mi to wypowiedziane w twarz, z pogardą, która bolała głębiej niż jakiekolwiek słowa wcześniej. To było popołudnie, które miało być spokojne. Jakub zaprosił mnie do domu swoich rodziców na obiad. Był czerwiec, pachniało świeżo skoszoną trawą, a słońce łagodnie ogrzewało brukowaną alejkę prowadzącą do ich posiadłości. Dom państwa Różańskich był imponujący, surowy, elegancki, z elewacją jak z katalogu o luksusie i sukcesie. Od początku czułam się tam jak intruz. Zofia Kowalska, 29 lat, pielęgniarka, wychowana przez babcię w ciasnym mieszkaniu na poddaszu kamienicy w centrum Lublina. Choć moja praca była moją pasją, już od progu czułam, że dla nich była jedynie synonimem kogoś z dołu. Obiad rozpoczął się od formalnych uprzejmości, lecz wystarczyło kilka zdań, by napięcie zawisło w powietrzu jak gęsta mgła. Pani Różańska przyglądała mi się uważnie, z takim chłodem w oczach, jakby próbowała zrozumieć, co jej syn widzi we mnie. Jej głos był spokojny, niemal aksamitny, ale słowa, które wypowiadała, miały ostre krawędzie. Zofia, pielęgniarka, tak? Zapytała, mieszając herbatę, nie patrząc mi w oczy. To bardzo szlachetne. Ale czy nie sądzisz, że nasz Jakub zasługuje na coś więcej? Poczułam, jak serce zaczyna mi szybciej bić. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, odezwał się pan Różański, siedzący na końcu stołu, z kieliszkiem czerwonego wina w dłoni. W naszej rodzinie od pokoleń są lekarze, adwokaci, profesorowie. Wyznajemy pewne wartości. Ambicja. Prestiż. Odpowiedzialność za nazwisko. Spojrzał na mnie i dodał, rozumiesz chyba, co mamy na myśli. Nie odpowiedziałam. Nie dlatego, że nie wiedziałam, co powiedzieć, ale dlatego, że nie chciałam się tłumaczyć za to, kim jestem. Tego dnia uświadomiłam sobie, że nie szukali we mnie człowieka. Szukali statusu. A ja, mimo swojej wiedzy, doświadczenia i oddania pacjentom, byłam dla nich jedynie służbą. Jakub próbował załagodzić sytuację, łapiąc mnie za rękę pod stołem i szepcząc. Przepraszam, oni tak zawsze. Zignoruj to. Ale tego zignorować się nie dało. To był pierwszy raz, kiedy spojrzałam mu w oczy i poczułam, że nie wie, jak bardzo mnie to rani. Jak bardzo boli, gdy ktoś, kogo kochasz, pozwala innym cię poniżać i nie mówi ani słowa w twojej obronie. Po obiedzie, gdy pomagałam sprzątać ze stołu, choć nikt mnie o to nie poprosił, po prostu chciałam pokazać szacunek, usłyszałam przez uchylone drzwi rozmowę. Jakub, ty naprawdę myślisz o niej poważnie? Zapytała matka. Przecież ona nigdy nie będzie pasować do naszej rodziny. To nie kwestia uczucia, to kwestia pozycji, dodał ojciec. Kobieta taka jak ona ograniczy twoje możliwości. Zamknie ci drzwi, zamiast je otwierać. Zamknęłam oczy.
Każde ich słowo było jak gwóźdź do trumny moich marzeń o wspólnym życiu. Ale milczałam. Nie płakałam. Jeszcze nie. Wróciłam do pokoju z tacą pustych filiżanek, uśmiechnęłam się. Uśmiech to była moja zbroja. Nosiłam go, gdy nie mogłam sobie pozwolić na łzy. Tamtego dnia, gdy wracaliśmy samochodem do miasta, Jakub zapytał. Wszystko w porządku? Oczywiście skłamałam. Bo co mogłam powiedzieć? Że rodzice, których chciałam szanować, uznali mnie za gorszą? Że mężczyzna, którego kocham, nawet nie spróbował ich powstrzymać? Ale coś się we mnie złamało. Nie dramatycznie, nie głośno. To było jak pęknięcie wewnątrz, ciche, lecz nieodwracalne. Tamtego wieczoru spojrzałam na swoje odbicie w lustrze i po raz pierwszy pomyślałam. A co, gdyby znali moją prawdziwą historię? Gdyby wiedzieli, kim naprawdę jestem? Nie powiedziałam im jeszcze wszystkiego. Ale niedługo dowiedzą się wszystkiego. I wtedy nic już nie będzie takie samo. Czy Zofia zdecyduje się ujawnić prawdę o sobie? A jeśli tak, jak zareaguje Jakub, gdy zobaczy, że jego zwykła pielęgniarka jest kimś o wiele więcej? Nie urodziłam się w luksusie. Nie nosiłam nazwiska, które otwiera drzwi. Ale miałam coś, czego wielu ludzi nigdy nie dostaje od życia. Babcię, która kochała mnie ponad wszystko. Moi rodzice zginęli w wypadku samochodowym, gdy miałam zaledwie 7 lat. To był grudniowy wieczór. Padał śnieg. Czekaliśmy z babcią na ich powrót z zakupów świątecznych. Czekałyśmy długo. Za długo. Telefon zadzwonił około 22, a świat, który znałam, rozpadł się w jednej chwili. Od tamtej pory to babcia Maria stała się moją całą rodziną. Starsza kobieta z siwym kokiem, pachnąca pieczonym chlebem i zupą pomidorową, miała serce większe niż ten ciasny pokój, w którym spałyśmy razem. To ona zaszczepiła we mnie wartość pracy, uczciwości i cichej godności. Powtarzała mi: pamiętaj, Zosiu, nie musisz być bogata, by być wielka. Uczyłam się pilnie. Zrezygnowałam z zabaw, z wyjazdów, z nowych ubrań. Wszystkie pieniądze odkładałyśmy na moją edukację. Zdałam maturę z wyróżnieniem i otrzymałam pełne stypendium na kierunku pielęgniarstwa. Ludzie pytali, czemu nie wybrałam medycyny. Odpowiedź była prosta. Chciałam być blisko ludzi, nie ponad nimi. Pracowałam w dzień, studiowałam w nocy. Często wracałam do domu z obolałymi stopami, z oczami przekrwionymi od zmęczenia. Ale gdy babcia stawiała przede mną kubek gorącej herbaty i mówiła: jestem z ciebie dumna, Wiedziałam, że warto. Gdy ukończyłam studia, dostałam pracę w jednym z najbardziej prestiżowych szpitali w Lublinie, Szpital Serca Świętego. Nikt nie wiedział, że to właśnie ten szpital należał do mojej rodziny. Bo tu zaczyna się ta część, której nie zna nikt, ani rodzice Jakuba, ani sam Jakub. Mój dziadek, Antoni Kowalski, był fundatorem i pierwszym dyrektorem tego szpitala. Po śmierci moich rodziców przekazał swoją część udziałów mojej babci i jego synowej. A ona, gdy ja kończyłam 21 rok życia, przekazała je mnie. Stałam się główną udziałowczynią instytucji, w której codziennie przewijało się setki ludzi. Ale postanowiłam zachować to w tajemnicy. Nie dlatego, że się wstydziłam. Lecz dlatego, że nie chciałam, by ludzie patrzyli na mnie przez pryzmat majątku. Chciałam, by widzieli człowieka, nie nazwisko. W szpitalu wszyscy znali mnie jako Zofię z oddziału wewnętrznego. Uśmiechnięta, szybka, zawsze gotowa do pomocy. Nosiłam zwykły fartuch, brałam nocne dyżury, pracowałam w święta. Zdarzało się, że moi współpracownicy narzekali na zarząd, nie wiedząc, że rozmawiają z jego głosem. Nie prostowałam ich. Uważałam, że prawdziwe przywództwo to nie stanowisko, lecz postawa. Znałam Jakuba od 3 lat. Poznaliśmy się na uczelni, potem przypadkiem spotkaliśmy się ponownie w bibliotece medycznej. Od początku był czarujący, uważny, ambitny. Miał w sobie coś, co sprawiało, że czułam się ważna. Ale z czasem zauważyłam coś jeszcze. Jakub żył w cieniu swoich rodziców. Zawsze chciał im zaimponować. Zawsze mówił, muszę zapytać ojca, mama nie byłaby zadowolona. Gdy zapytał mnie, czy zostanę jego żoną, serce mi zadrżało. Wiedziałam, że go kocham. Ale czy on pokochał mnie naprawdę, czy tylko wyobrażenie kobiety, którą mógłby pokazać światu? Zgodziłam się. Nie dlatego, że nie miałam wątpliwości, lecz dlatego, że wierzyłam, że miłość przetrwa wszystko. Ale po tamtym obiedzie, po słowach jego matki i ojca, coś we mnie zaczęło pękać. Nie planowałam ujawniać prawdy. Naprawdę nie. Ale świat czasem sam pisze scenariusze, których się nie spodziewamy. Bo kilka tygodni później pani Różańska pojawiła się w szpitalu Serca Świętego. W stanie nagłym. Zagrożenie życia. Cały personel rzucił się do pomocy. A ja stanęłam nad nią. I spojrzałam jej prosto w oczy. Nie wiedziała, kim jestem. Jeszcze nie.
Ale już wtedy czułam, że to spotkanie zmieni wszystko. Czy Zofia ujawni w końcu swoją tożsamość? Jak zareaguje rodzina Jakuba, gdy dowie się, że dziewczyna, którą pogardzali, ma w rękach więcej władzy i szacunku, niż mogliby sobie wyobrazić? Minęły tygodnie od tamtego popołudnia u Różańskich, ale słowa, które wtedy usłyszałam, wciąż dźwięczały mi w uszach. Nigdy nie będziesz godna naszej rodziny. To zdanie, rzucone niby mimochodem, jak przypadkowa myśl, zagnieździło się we mnie głęboko, jak cierń. Z zewnątrz nic się nie zmieniło. Nadal chodziłam do pracy. Nadal pielęgnowałam chorych z uśmiechem i cierpliwością. Nadal byłam Zofia z oddziału, ta sama dziewczyna, która częściej stawiała potrzeby innych ponad własne. Ale w środku zaczynałam gasnąć. Zaczęły pojawiać się sygnały. Małe rzeczy, które wcześniej ignorowałam, teraz stawały się nie do zniesienia. Jakub, choć wciąż czuły, ciepły, coraz częściej znikał w oczekiwaniach rodziców. Gdy zaproponowałam, byśmy wspólnie wybrali mieszkanie, powiedział, że musi poczekać na opinię taty. Gdy chciałam poznać jego przyjaciół z pracy, powiedział, że to nie czas. Zaczynałam czuć, że jestem trzymana w cieniu. Jakby był ze mną, tylko wtedy, gdy nikt nie patrzył. A rodzice Jakuba? Ich dystans stawał się coraz bardziej jawny. Podczas przyjęcia z okazji urodzin jego matki, na które ku mojemu zaskoczeniu zostałam zaproszona, zostałam przydzielona do stolika z personelem kuchennym. Nikt mnie oficjalnie nie przedstawił. Nikt nie powiedział, to narzeczona naszego syna. Pani Różańska jedynie rzuciła, przechodząc obok mnie w sukni za kilka tysięcy złotych. Cieszę się, że znalazłaś chwilę między dyżurami. Musisz być zmęczona pomaganiem chorym, czyż nie? Jej uśmiech był chłodny, uprzejmy i głęboko okrutny. W oczach gości byłam miłym dodatkiem, może wolontariuszką, może kimś z obsługi. Nie zaprzeczyłam. Nie wyprowadzałam ich z błędu. Ale w środku coś we mnie krzyczało. Po przyjęciu Jakub próbował żartować. Mama ma trudny charakter, ale my wiemy swoje, prawda? Przetrwamy to. MY. A jednak, kiedy zaczęłam mówić o tym, co czuję, zbył mnie. Kochanie, nie bierz wszystkiego tak do siebie. Przecież wiesz, że cię kocham. Ale miłość, która wymaga milczenia, przestaje być miłością. Zaczęłam się zastanawiać, czy naprawdę zna mnie taką, jaką jestem. Czy gdyby wiedział o moim nazwisku, o moim majątku, o szacunku, jakim darzy mnie środowisko medyczne, czy wtedy też pozwoliłby, bym była traktowana jak służąca? Babcia Maria coraz częściej patrzyła na mnie z niepokojem. Zosiu, ty cichniesz, a to nie w twoim stylu, powiedziała któregoś wieczoru, gdy znów wróciłam zapłakana. Miłość nie powinna cię zmniejszać. Powinna cię wzmacniać. Ucałowałam ją w czoło i nic nie odpowiedziałam. Ale jej słowa utkwiły mi w sercu.
Pewnego dnia, gdy byłam w pracy, do szpitala przyszła pani Różańska. Nie z powodu choroby. Złożyła wizytę, jak to określiła. Weszła do dyżurki pielęgniarek w eleganckim płaszczu i perfumach, które wypełniły cały korytarz. Rozejrzała się i powiedziała. Chciałam zobaczyć, w jakich warunkach moja przyszła synowa spędza tyle czasu. Zamilkłam. Moje koleżanki spojrzały na mnie z zaskoczeniem. Nikt nie wiedział, że jestem zaręczona. Zrobiło się niezręcznie. Nie obawiaj się, dodała chłodno, nie przyszłam się kłócić. Po prostu chcę cię ostrzec. Zbliżyła się do mnie. Jej głos był ledwie słyszalny. Jeśli naprawdę zależy ci na Jakubie, zrobisz to, co właściwe, i odejdziesz. On ma przed sobą przyszłość. Politykę. Media. Ty masz fartuch i dyżury. Wyszła, zostawiając za sobą ciszę gęstą jak dym. Tamtego dnia nie poszłam do domu. Poszłam na dach szpitala. Usiadłam przy murze i spojrzałam na zachodzące słońce. W sercu czułam wstyd, ból, gniew, ale też coś jeszcze. Decyzję. Nie mogłam dłużej pozwalać, by traktowano mnie jak kogoś, kto powinien się ukrywać. Bo ukrywanie prawdy nie jest równoznaczne z pokorą. Czasem to po prostu strach. A ja, Zofia Kowalska, nie bałam się już. Wiedziałam, że nadchodzi moment, w którym milczenie ustąpi miejsca prawdzie. Nie planowałam, że nastąpi to tak szybko. Ale życie jak zawsze miało własne plany. Co się wydarzy, gdy los zmusi Zofię do ujawnienia swojej tożsamości w najmniej spodziewanym momencie? Czy upokorzenie może stać się narzędziem zemsty, a prawda orężem sprawiedliwości? Była środa. Z pozoru zwykła, choć duszna i ciężka jak powietrze przed burzą. Siedziałam w dyżurce pielęgniarek, przeglądając dokumentację pacjentów, kiedy telefon zadzwonił z nietypową nagłością. Oddział ratunkowy. Zawał serca. Kobieta, około 60. Przyjęta z eventu charytatywnego. Nazwisko Różańska. Zamarłam. Przez ułamek sekundy moje ciało odmówiło ruchu. Serce przyspieszyło, jakby chciało wyprzedzić czas. Pani Różańska. Matka Jakuba. Kobieta, która z uśmiechem na ustach próbowała wykluczyć mnie z życia jej syna. A teraz była moją pacjentką. Nie miałam czasu na myśli. Ruszyłam instynktownie. Zbiegłam schodami na oddział ratunkowy, gdzie panował chaos. Sanitariusze wnosili ją na noszach, twarz miała bladą, oczy zamglone, oddech krótki i rwany. Natychmiast na EKG. Saturacja?
Ciśnienie? Pytałam, przejmując dowodzenie. 88%, ciśnienie niestabilne. Arytmia. Wokół mnie zebrali się lekarze i pielęgniarki. Wszyscy czekali na decyzję. Dyrektor medyczny nie odbierał telefonu, ordynator był na konferencji. Wszystko spadło na mnie. A ja nie zawahałam się ani przez chwilę. Tlen na maskę, monitor dołączony, proszę przygotować salę obserwacyjną. I powiadomcie doktor Wójcika. Ma być tutaj natychmiast. Wiedziałam, że nie możemy czekać. Zadziałałam jak setki razy wcześniej, pewnie, szybko, zgodnie z protokołem. Ale tym razem czułam, że to coś więcej niż medycyna. To był los. I on właśnie stawiał mnie w centrum sceny. Po chwili pojawił się doktor Henryk Wójcik starszy, szanowany lekarz, wieloletni członek zarządu szpitala i dawny przyjaciel mojego dziadka. Zatrzymał się przy mnie i uśmiechnął lekko. Dobrze sobie radzisz, Zofio. Antoni byłby dumny. Nie zauważyłam, że za moimi plecami zgromadziła się grupka ludzi, część personelu, kilku gości z eventu, a także dziennikarze, którzy towarzyszyli Fundacji Różańskich. Jeden z nich zapytał półgłosem. Kim właściwie ona jest? Pielęgniarka czy ordynator? Doktor Wójcik spojrzał w stronę kamer, a potem powiedział głośno i wyraźnie, jakby nie do nich, ale do całego świata. To jest Zofia Kowalska. Wnuczka Antoniego Kowalskiego, założyciela tego szpitala. Główna udziałowczyni Szpitala Serca Świętego. Zapadła cisza. Dosłownie wszyscy zamarli. Jeden z lekarzy, który jeszcze przed chwilą niepewnie pytał mnie o decyzję, spuścił wzrok. Jedna z pielęgniarek zasłoniła usta z niedowierzania. A pani Różańska, już przytomna, spojrzała na mnie, jakby zobaczyła ducha. To niemożliwe, wyszeptała. Ty jesteś? Podniosłam wzrok. Stałam przed nią spokojna, choć serce biło mi jak dzwon. Tak, pani Różańska. Nie tylko pielęgniarką. Nie tylko narzeczoną pani syna. Ale również tą, która dziś ocaliła pani życie. W szpitalu, który należy do mojej rodziny. Zapanowało milczenie. Ale tym razem to ja miałam głos. Spojrzałam na Jakuba, który właśnie wbiegł na oddział. Miał twarz wykrzywioną niepokojem. Kiedy mnie zobaczył, zamarł. Zosiu, co tu się dzieje? Prawda, Jakubie, odpowiedziałam cicho. Prawda w końcu przyszła. A ja nie będę już jej ukrywać. Nie powiedział nic. Patrzył na mnie, jakby nagle zobaczył kobietę, której nie znał. Jakby w jednej chwili dotarło do niego, kogo naprawdę miał obok siebie.
W tamtej chwili zrozumiałam coś jeszcze, to nie ja miałam się bać tej rodziny. To oni powinni się wstydzić tego, jak mnie potraktowali. I choć na zewnątrz wszystko pozostało ciche, we mnie zapanowała cisza innego rodzaju. Cisza siły. Cisza, w której rodzi się decyzja. Bo teraz miałam wybór. Mogłam ujawnić całą prawdę. Mogłam odejść. Mogłam zostać. Mogłam przebaczyć, albo odebrać im to, co próbowali mi zabrać, godność. Czy Zofia zdecyduje się kontynuować relację z Jakubem po tym, jak cała prawda wyszła na jaw? Czy rodzina Różańskich będzie potrafiła stanąć w pokorze? A może Zofia wybierze coś zupełnie innego, coś, co zaskoczy wszystkich? Minęło zaledwie kilka dni od tamtego popołudnia, kiedy prawda wyszła na jaw, a jednak wszystko zdawało się inne. Powietrze w szpitalnych korytarzach pachniało inaczej, ludzie patrzyli na mnie z nową świadomością. Kiedy przechodziłam, personel prostował plecy. Nie z powodu lęku. Z powodu szacunku. Ale najbardziej zmienili się oni. Rodzina Różańskich. Nie spodziewałam się, że pojawią się u mnie w gabinecie. A jednak w poniedziałkowe przedpołudnie zapukała sekretarka i powiedziała. Pani Zofio, państwo Różańscy czekają na korytarzu. Proszę o rozmowę. Weszli razem. Pani Różańska była blada, skruszona, ubrana w coś znacznie skromniejszego niż zwykle. Pan Różański trzymał się z tyłu. Jakub jako jedyny patrzył mi w oczy. Usiedli naprzeciwko mnie. Byłam spokojna, ale nie chłodna. To nie był moment zemsty. To był moment sprawiedliwości. Pani Zofio, zaczęła matka Jakuba, chcemy przeprosić. Spojrzałam na nią uważnie. Za co konkretnie? Zamilkła na chwilę. Spojrzała na swoje dłonie. Za wszystko. Za to, jak panią potraktowaliśmy. Jak ocenialiśmy, nie wiedząc nic. Pani pokazała klasę, jakiej nie widziałam u żadnej z kobiet, które przez lata nas otaczały. To nie kwestia klasy, odpowiedziałam łagodnie. To kwestia sumienia. Proszę, wtrącił pan Różański, niech pani nie kończy z Jakubem. On panią kocha. On był między młotem a kowadłem. Spojrzałam na Jakuba. Kochasz mnie, Jakubie? Zapytałam. Czy kochasz to, co teraz o mnie wiesz? Zawahał się. I to milczenie powiedziało mi wszystko. Wstałam.
Odetchnęłam głęboko. Nie potrzebuję waszej akceptacji. Nigdy jej nie potrzebowałam. Ale przez jakiś czas łudziłam się, że ona coś dla mnie znaczy. Zrobiłam krok w stronę drzwi. Nie wycofuję się z życia Jakuba, by zrobić wam przysługę. Robię to, by uratować siebie. Zdejmując pierścionek zaręczynowy, podeszłam do Jakuba. Włożyłam mu go do dłoni. Nie przegrałam, Jakubie. To ty straciłeś coś, czego nawet nie zdążyłeś poznać do końca. Zostawiłam ich w ciszy. Tamtego wieczoru wróciłam do domu i usiadłam z babcią na werandzie. Trzymała mnie za rękę i szeptała. Wiedziałam, że nadejdzie dzień, kiedy świat się dowie, kim jesteś. Ale najbardziej dumna jestem z tego, że ty nigdy o tym nie zapomniałaś. Kilka tygodni później, na uroczystej gali szpitala, ogłosiłam utworzenie nowego oddziału. Oddziału imienia Marii Kowalskiej dla młodych pielęgniarek z małych miejscowości. Dla dziewczyn, które, tak jak ja kiedyś, miały tylko marzenia i jedną osobę, która w nie wierzyła. Wśród gości byli lekarze, politycy, przedsiębiorcy. Ale najwięcej łez widziałam w oczach kobiet z pierwszego rzędu pielęgniarek, które przyjechały, by zobaczyć jedną z nich na scenie. Stałam przed nimi nie jako milionerka, nie jako dziedziczka, ale jako Zofia. Kobieta, która przeszła przez pogardę i wyszła po drugiej stronie, nie tracąc siebie.